Nie myliłem się w żadnym skoku próbnym, wszystkie były super. W konkursie jedno potknięcie na dwa piętnaście, wydaje mi się, że troszkę straciłem czujność i nie podszedłem tak z respektem do tej wysokości. Po prostu czułem się za dobrze, żeby, żeby gdzieś tam się spinać. Potem oddałem świetny skok na dwa dwadzieścia pięć, tam w tym skoku wyszłoby dużo, dużo wyżej, bo był idealny moim zdaniem. Chciałem to powtórzyć na dwadzieścia dziewięć, niestety nie wyszło. Troszkę pogubiłem rytm, nie wyglądał on tak jak powinien, czyli jednostajnie przyspieszony, tylko po prostu od początku do końca tą samą, bardzo dużą szybkością, tym razem na rozbiegu. No i skutkowało to trzema strąceniami, no jednak skoków wzwyż tutaj musi być wszystko zgrane co do, co do jednej rzeczy, no, no, no i tyle. Trochę żałuję, że te ostatnie próby nie, nie, nie przestawiłem na dwa trzydzieści trzy, bo mm, jeśli wyjdzie skok, to czy to było dwadzieścia dziewięć czy trzydzieści trzy, to i tak by zostało. Samo odbicie bierze się właśnie z dobiegu, także no technicznie ja cały czas mam rezerwy, ale to działa tylko i wyłącznie na mój plus. Ja motorycznie jestem no, bardzo mocnym zawodnikiem i uważam, że tutaj naprawdę dużo, dużo osób jest za mną, nawet z tej czołówki, która teraz skacze, jeśli chodzi o, o same parametry fizyczne tutaj. No ale technicznie no naprawdę trochę odstaję. Ja też miałem dosyć spory, spory problem z ogarnianiem tej techniki, bo ciągle coś przydarzało się na mojej drodze. Co chwilę jakaś kontuzja albo inne rzeczy. Teraz w Eugene złamanie stopy. No nie miałem często, przez dłuższy czas nie miałem tak, żebym dwa lata z rzędu gdzieś mógł potrenować po prostu w spokoju, żebym tą technikę szlifować na, na takim wysokim poziomie, tylko to wyglądało tak, że ta forma spadała, musiałem budować na nowo, gdzieś tam odbudowywać pewność siebie i głowę po kontuzji. No ale teraz już trenujemy dużo mądrzej, dużo bardziej skupiamy się na tych aspektach technicznych, na tym, żebym jednak był częściej świeży. No i to będzie owocowało. Ja przede wszystkim musiałem tutaj pokazać, że stać mnie na to, żeby wrócić na odpowiednie tory, bo w Eugene zrobiłem formę życia. Uważam, że tutaj nie było wcale gorzej, jeśli chodzi o, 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 o to, jak, jak się czułem i jak ta forma wyglądała. No ale zabrakło gdzieś tych treningów jednak technicznych, ale właśnie z takim samopoczuciem. Ja jednak potrzebuję na technice czuć się świeży, żeby tą technikę szlifować, bo jednak kiedy ja zmęczony skaczę na treningu, a potem czuję się wyśmienicie jak dzisiaj, to jest zupełnie inne bieganie, zupełnie inne ułożenie, wszystko jest inne. Wiadomo, że wtedy można się fajnie zaskoczyć, ale lepiej być na to przygotowanym.